Dobra, słuchajcie, co zrobić, gdy makrama faluje? To znaczy, gdy tutaj nam węzeł żebrowy wyszedł taki, no niezbyt prosty, no nie? No można uznać, że tutaj węzeł płaski był zrobiony za ciasno, no ale załóżmy, że chcemy, żeby był ciasno, bo na przykład robimy torebkę. No to jest taki jeden sposób, żeby trochę zrobić, żeby on mniej falował. Jeżeli już doszłyśmy gdzieś dalej, no to trzeba się cofnąć do tego momentu, gdzie można przesuwać sznurki gdzie można przesuwać węzełki żebrowe. No i robimy to tak, rozplatamy połączenie sznureczków węzłów żebrowych na dwóch liniach. Tutaj dobrze by było sobie tak te żeberka ładnie ułożyć, no nie? Żeby było tak super ładnie, o, żeby one były takie równe. I teraz robimy taki prosty ruch. Ściągamy je w jedną stronę i ściągamy w drugą stronę. No i wtedy żeberka się robią takie bardziej estetyczne. No i na koniec znowu, tak jak szło tutaj. Związujemy sobie żeberko. O, tak żeby tu nie było przerwy. O. No i już nie faluje, no nie? Jest takie ładne, proste. Wiadomo, że no jeżeli jest gruby sznurek, no to ciężko jest tak ściskać w czasie plecenia. Dobrze jest wtedy je tak dociągać, dociskać do góry w czasie plecenia, no nie? I wtedy jakby sam nam się będzie ładnie układać, samo nam się będzie układać to żeberko ładnie. No, więc tak właśnie to się robi.